Witam w kolejnym odcinku S G S M Foreigner Plus. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku mija czterdzieści lat od premiery teleturnieju Press Your Luck, czyli teleturnieju, który omówiłem w pierwszym odcinku S G S M Foreigner na jedynce. No i tak się składa, że z okazji właśnie tego czterdziestolecia postanowiłem w jakiś sposób obejść tą rocznicę, gdyż to moim zdaniem jest jeden z najlepszych teleturniejów, które nie weszły do Polski, no a szkoda, ponieważ zasady są całkiem spoko i ogólnie wykonanie również. E, tyle, że e, taka dygresja na początek, ponieważ oryginalna wersja Press Your Luck to były lata osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt sześć na antenie C B S, natomiast od roku dwa tysiące dziewiętnastego mamy reaktywację na antenie A B C w formacie co prawda godzinnym, czyli dwa razy takim, z inną prowadzącą, ale do tego dojdziemy w innych odcinkach. No i to też, e, to jest, dlaczego o tym mówię? Bo ponieważ jest to zatoczenie koła historii pewnego, gdyż w dzisiejszym odcinku S G S M Foreigner Plus omówię pierwowzór Press Your Luck, ponieważ Press Your Luck nie był oryginalnym pomysłem, a był mutacją teleturnieju Second Chance, który był nadawany na antenie telewizji A B C. Właśnie na tej samej A B C, na której obecnie leci reaktywacja Press Your Luck. Dlatego mówię, że historia zatoczyła koło. A o co chodziło? No, <clears throat> przede wszystkim fakt jest taki, że zarówno Second Chance, jak i Press Your Luck mają tych samych twórców, czyli Billa Cartersa i Jana Mac- McCormacka. Jana McCormacka. No i cóż, tyle, że The Second Chance to jest teleturniej, który był nadawany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, czyli jak łatwo policzyć, w zeszłym roku skończył lat czterdzieści pięć. No i był nadawany, no dość krótko. Na pewno dużo krócej niż jego następca. Mianowicie od siódmego marca do piętnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku wyemitowano tylko dziewięćdziesiąt pięć odcinków w jednym sez-, sezonie. <clears throat> Natomiast gospodarzem programu był Jim Peck. Jim Peck, e, nie tak jak później Peter Tom, Tomarken. E, no i cóż, jak wyglądało teleturniej Second Chance? No na pierwszy rzut oka, no to niewiele różnił się od swojego następcy. No była taka tablica. Przede wszystkim o, tablicą zajmiemy się później, ale było trzech zawodników, tak jak w Press Your Luck. Również bez różnicy. I również były dwie rundy podzielone na dw-, dwa etapy. Etap pytań i etap właśnie losowania. No ale zacznijmy od etapu pytań, ponieważ zarówno w pierwszej, jak i drugiej rundzie mieliśmy etap pytań, gdzie trzech zawodników odpowiadało na trzy pytania. Prowadzący czytał pytanie, no i zawodnicy mieli pięć sekund na napisanie odpowiedzi na tabliczkach i schowanie je do szczeliny, która znajdowała się na ich stanowiskach. Następnie prowadzący odsłaniał te odpowiedzi, no i proponował trzy warianty odpowiedzi, wśród których była ta prawidłowa. No i teraz zawodnik mógł albo pozostać przy swojej y, odpowiedzi, albo mógł zamienić się na jeden z tych trzech wariantów. Jeżeli pozostał przy swojej odpowiedzi i ta odpowiedź była prawidłowa, wówczas zarabiał trzy Spiny tak zwane. Czyli trzy obroty, mógł trzy razy losować. Trzy spiny. Jeśli ta odpowiedź była zła, to niestety nie zarabiał nic. Natomiast jeżeli zamienił swoją złą odpowiedź na jedną z trzy, jeden z trzech wariantów i ten wariant odpowiedzi okazał się prawidłowy, wówczas na jego konto trafiał jeden spin. No i właśnie były trzy takie pytania. No i po trzech pytaniach następowała, następował etap losowania. No i każdy miał tyle losowań, ile sobie nabił spinów. No i właśnie następowało losowanie. No i właśnie teraz możemy się zająć tablicą, gdyż tablica wyglądała tak, że no bardzo podobnie do tego, co było później w Press Your Luck, tyle że by, yy, przede wszystkim pierwszą różnicą był fakt, że nie było ruchomych stawek. Yy, pola były ruchome, tak, bo ponieważ w Press Your Luck na tablicy yy, się zmieniało yy, zawartość pola, tam były trzy, trzy zawartości w obrocie, w rotacji, natomiast tutaj były stawki stałe. E, najwyższą stawką w rundzie pierwszej było dwa i pół tysiąca dolarów, a w rundzie drugiej pięć tysięcy dolarów. Były też nagrody rzeczowe, e, jako prezent. Tak, to było takie, taki ekran w kształcie prezentu. No i oczywiście efekt niepożądany. O ile w Press Your Luck e, mieliśmy ikonicznego e, gremlina Łamiego, w, tutaj mieliśmy e, samego Lucyfera jako efekt niepożądany. E, portret samego Lucyfera. Tak więc, no cóż, jak widzicie, tak to wyglądało. Jeszcze wtedy chyba nie wpadli na pomysł tego, tego potworka. To też musieli używać samego wujka samo zło. No ale e, abstrahując od tego, e, zaczynało się losowanie, zaczynał chyba ten, który e, miał najmniej spinów. No i e, jeżeli ktoś miał dużo kasy i bał się, że ją straci, ponieważ trafienie na Lucyfera to spowodowało utratę wszystkich pieniędzy. <coughs> Przepraszam. Wówczas, wówczas yy, mógł się zrzec tych spinów. To był taki kłopotliwy prezent dla jednego z, yy, z rywali. No i ten rywal musiał wytrzymać te, te, te spiny, które, którymi został obdarowany. No a swoje to już tak nie, niekoniecznie. No w każdym razie po dwóch rundach ten, kto miał najwięcej pieniędzy, ten wygrywał cały odcinek i powracał w kolejnym odcinku jako mistrz. A jeszcze jedna rzecz jest taka, że yy, właśnie w rundzie drugiej na tablicy pojawił się taki kwadracik, gdzie mieliśmy ruchomą stawkę. To był jedyny taki kwadracik mm, w całej grze, w Second Chance, gdzie właśnie była ruchoma, gdzie się zmieniała stawka. To była takie, mm, jeśli chodzi o technologię, to było tak w stylu familiady. No po prostu taka czarna, czarna tabliczka i tam żółte piksele się zmieniały. No i jeżeli, no i w zależności czy trafił zawodnik czy nie. I na, na jakiej sumie to stanęło. To, to tyle wygrywał. No właśnie. Właściwie zgarniał do banków, ponieważ pieniądze zgarniał tylko ten, kto wygrywał cały odcinek. No i właśnie Second Chance miało również wersję australijską.
E, nadawaną również w roku siedemdziesiątym siódmym na antenie e, Network ten, która była prowadzona przez Earla Baleya i Christine Broadway. No i oczywiście ta wersja się nie zachowała. No i chyba nie muszę wspominać, że e, Press Your Luck, czyli następca Second Chance, również miał wersję australijską w latach osiemdziesiąt siedem osiemdziesiąt osiem, prowadzoną przez byłego gospodarza The Price is Right, Iana Turpie. No dobrze. To tyle odnośnie pierwowzoru Press Your Luck, czyli teleturnieju Second Chance. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku S G S M Foreigner Plus.